Nieodbite od kalki.
Siema, jestem Stefan i driftuję z Mietkiem. Lecim z koksem ha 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 i jadę już 100 na godzinę. Ej Mietek, jak nas zlapią psy, to ja nie mam prawka, pożyczysz karty moto-rowerowej. Patrzcie, tak się do kurwy driftuje, ha ha ha, kstu nie to psy, trzeba uciekać, mam kaszankę w spodniach, a one aż się rwą, nie oddam jej.
Właśnie ta. 2011. Tak się zaczyna. Mam sztu. Co z tym zrobię? Człowiek nabije, zawinę, spalę. Czy puszczę w...
Oto mój maluch, kupiłem go na Allegro za darmo, ale się nim zajebiście driftuje. Lecę do mej murzyńskiej chaty, również dostałem ją pod choinkę od Mikołaja Michała.
Różne poglądy, inne wrażenia. Czas ludzi zmienia. Ziomuś, wiesz o tym? Przeróżne akcje, zbyty, kłopoty. Różne oblicza, różne oblicza.
Oto mój mąż lesba.
Nieodbite od kalki. Jeszcze raz leci kłas, RPK przekaz na tarcie. Wiedziałem, będzie ciężko, wiedziałem to już na starcie. Poparcie ważne, dobrych ludzi według zasad. Na farcie leci przekaz, który ścina z nóg jak tasa. Teraz wjeżdża RPK, trzymaj fasona się uda. Nie podawaj ręki fleto, kurwy czeka zguba rada. Pierwsza zasada, szanuj siebie i swych ludzi, bo przyjdzie taki dzień i ktoś cię ze snu obudzi. Nas nie da się zatrzymać, słów nie da się ostudzić. Kara cię nie ominie, jak ci pierdolcu się nudzi zdrada. Po tylu latach i tylu różnych akcjach. Byłeś swój, miałeś kumpla, a go wyjebałeś na psach. Akcja, teraz moja racja, mówię stop. Plaga konfidentów, pseudokoleżków to dno, bo przyszedł ten czas.
Dzwonię do burdelu, pamiętajcie dzieci, dwa przykłady, potwór nie potwór, aby miał otwóra na woli dobrze się pierdoli.
Killaman, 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 Killaman. To Hejsi Kush, indika i sativa. Na każdą porę jest alternatywa. Boska roślina to mózgu witamina. Zasila smak, słodziutka sensymila. Krew płynie w żyłach, ja czasem zapominam. Weź mi przypomnij, bo mam efekt motyla. Nic się nie spinam, to jest z amnezją chwila. Amnezja finezja, a lamus daje dyla. Szybka rozkmina i znów kręcę gipstyla. Głęboki sztach, a wzrok już mam rekina. Teraz dwa piwa, bo z alko nie przegina. Przez gandzie bigamista, to druga ma dziewczyna. Milicjant świnia, chce zakuć mnie w kajdany. Za stan umysłu, o rany, rany. Jestem niepokonany, przez system nielubiany, przez swoich szanowany. Filisa zawijam z Holandii tulipany.
Ławki i bramy, biura filmowe plany, panki, hipisi, sportowcy rastamani. Wszyscy najarani, szukają świadomości z wyrazem wolności. Legalizacja bez cienia wątpliwości. Rzucone kości, radzę ci rób jak chcesz. Jak ruszę Mary Jane i dobrze mi z tym jest. Na koniec gest, od serca dla was bless. Bless, bless. Ha, ta. Bo to amnezji smak. Matka ziemia daje ją od setek lat. Dziś jest nielegal, brat, bo chcą zniszczyć to, co kocha cały świat.
Dzwonię po pomoc drogową hehehe.
Różne oblicza. Właśnie ta. 2011. Tak się zaczyna. Mam sztu. Co z tym zrobię? Człowiek nabije, zawinę, spalę, czy puszczę w obieg?
Siema Stefan, podwierz mnie do mojej dziwki.
Różne poglądy, inne wrażenia. Czas ludzi zmienia, ziomuś, wiesz o tym? Przeróżne akcje, zbyty, kłopoty. Różne oblicza, różne oblicza. Właśnie ta. 2011. Tak się zaczyna. Mam sztu. Co z tym zrobię? Człowiek nabije, zawinę, spalę, czy puszczę w obieg? Gra powiek, ziom, to jest kozacki plon. Zrobię tak, byś spróbował ty, ja, on i on. Stu. Większa niż wszystkie inne, CS, dobrze wiesz, że u nas to rodzinne. Niemal nagminne, bo tu jara czy kadra. Gramy, nawijamy, nabijamy do wiadra. Cała eskadra, moi ludzie w dymie. Wszyscy zapatrzeni, jakby byli w kinie. Przez jakiś czas nie minie to, to czas relaksu. Studio Elita, sztu 2-0 pełen nastu. Masz tu, sztu klasy, jakiej nie
Uto ten pedał, zaraz go zabiję, tylko wyciągnę moją kiełbasę. Ginglamusie hehe w 10, a ty Michał nie dałeś mi mojego konika, którego chciałem. A ja nie lubię kaszanki, a ja drapię się po dupie lewą ręką, o tylko 2 złote mu zostało i Nokia F1 sprzed 10 lat. O Stefan kupił Fiata 125 P. Dobra Jade do chaty, nara.